Siemano, wbij na mojego Instagrama, zaobserwuj mnie, a ja polajkuję ci zdjęcia. Szybki deal, nazwę masz na ekranie oraz w opisie. Przynajmniej raz w życiu każdy z nas marzył o znalezieniu mnóstwa pieniędzy lub czegoś bardzo rzadkiego i drogiego. No albo większość z nas. Oczywiście nie jest to aż tak łatwe, jak mogłoby się wydawać, zwłaszcza że na świecie istnieją ludzie specjalizujący się w znajdowaniu starych, zagubionych rzeczy. Jakiś czas temu na moim kanale prowadziłem serię, w której pokazywałem wam dziwne rzeczy, jakie znajdowali różni youtuberzy z całego świata. Macie specjalną playlistę w karcie w prawym górnym rogu ekranu. Dzisiaj wrócimy do serii ze znaleziskami youtuberów i jeśli zostawicie pod tym filmem tysiąc łapek w górę, to seria ta zostanie tu na dłużej. Koniecznie podsyłajcie mi też znaleziska youtuberów, których jeszcze nie pokazałem, a wtedy pojawicie się w filmie. Miłego oglądania. Pierścionki. Miłość powinna trwać wiecznie, przynajmniej jeśli mówimy o pięknych wierszach, balladach czy filmach. Jednak w rzeczywistości miłość nie zawsze ciągnie się aż do śmierci, o czym przekonać mogą się podwodni poszukiwacze. Mowa mianowicie o pierścionkach, jakie te osoby znajdują często pod wodą. Przykładem może być Michael Oliver, który niedawno natknął się na dwa pierścionki podczas nurkowania z wykrywaczem metalu. Jeden z nich był pierścionkiem zaręczynowym i mam nadzieję, że po prostu został zgubiony, a nie specjalnie wyrzucony w geście rozpaczy po ukochanym mężczyźnie, który poszedł szukać innej właścicielki swojego serca. Skrzynia. Poszukiwania youtuberów mają to do siebie, że nie zawsze są zgodne z prawdą. Oznacza to tyle, że każdy twórca może wrzucić do wody coś wartościowego lub dziwnego i potem zupełnie przypadkiem się na to natknąć. Czy było tak w przypadku użytkownika Killem, który podczas podwodnych poszukiwań natknął się na dziwną skrzynię? Nikt tego nie wie, ale możecie wyrazić swoje odczucia w komentarzu. Jeśli nie jest to fake, to skrzynia najprawdopodobniej należała do jakiegoś dealera, zatem nie jest to zbyt wesołe odkrycie. Pojazdy. She to youtuber, którego zna z pewnością każdy z moich starszych widzów. W serii ze znaleziskami youtuberów gościł on niejednokrotnie, najczęściej znajdując opuszczone bunkry, schrony czy laboratoria. Dzisiaj jednak mam dla was nieco inne odkrycie tego youtubera, jakim pochwalił się kilka miesięcy temu. Mowa mianowicie o dziwnym opuszczonym budynku, przypominającym z wyglądu scenę z filmu Post-Apo, albo z gry Post-Apo. Oczywiście budynek da się dostrzec z ulicy, zatem nie jest on jakimś wielkim odkryciem, jednak to, co znalazło się wewnątrz niego, na pewno lekko was zdziwi.
GoPro. Kamerek GoPro chyba nie trzeba wam przedstawiać. Posiadając taki sprzęt możemy nagrywać ekstremalne akcje ze znajomymi, podwodne poszukiwania skarbów lub nasze nagie ciało biegające po schodach. Znaczy bez tego ostatniego, nie żebym coś o tym wiedział. Jednak jak się okazuje, kamerki takie nie należą do najtańszych, zatem nie każdy może sobie pozwolić na zakup takiego sprzętu. No chyba że jesteśmy Man plus River i znajdziemy GoPro pod wodą. Dokładnie tak, YouTuber ten znalazł pod wodą GoPro siedem, które dodatkowo działało. Jednak nie pomyślcie sobie, że zostawił je dla siebie. W końcu ma już kilka takich kamerek. Udało mu się odnaleźć właściciela owej kamerki i mu ją oddać. Piękny gest. Pistolet. Istnieje wiele rodzajów znalezisk, na jakie możemy się natknąć podczas poszukiwań. Pieniądze, pierścionki, narkotyki to tylko niektóre z tych lżejszych przedmiotów. Jednak natrafić możemy też na coś o wiele grubszego, co nie zawsze zwiastuje dobry finał naszych poszukiwań. Mowa o broni palnej lub też białej, której znalezienie może często wiązać się z wizytą policji i odkryciu niechcianych sekretów innych osób. W końcu kto normalny wyrzuca pistolet do wody? Tego nie wiadomo, ale pistolet taki znalazł znany YouTube'owy poszukiwacz pod nickiem D All My D, który o wszystkim zawiadomił policję. A wy jak myślicie? Był to przedmiot zbrodni, morderstwa, którego właściciel po dokonaniu owego czynu się pozbył? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, oczywiście zostaw łapkę w górę, a także zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. W komentarzu napisz swoje zdanie na temat znalezisk w dzisiejszym odcinku, a także jeżeli masz pomysł na kolejny film, to nim się podziel, a wtedy na pewno ten pomysł wykorzystam. Jeżeli masz jakieś inne znaleziska youtuberów, które chciałbyś, żeby pojawiły się w tej serii, to wyślij mi je w wiadomości prywatnej na Instagramie lub też na Facebooku, a wtedy pojawisz się w filmie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia jutro o piętnastej trzydzieści. Hej!